Siemanko, witam was w kolejnym odcinku na kanale Kac Terrarystyka, a dzisiaj otworzymy sobie paczkę z nowymi pająkami od Spiders Online. Bez zbędnego przedłużania już otwieramy.
Oh, oh, oh. I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody, and you can trust me, baby, we got everything. Call me whenever you feel alone, babe. And when you need to cry, I'll be by your side. Call me whenever you need someone, babe. And when you need to escape from a thousand fires, I'm gonna kiss you wherever you are, and I'm gonna miss you, I will never lie. Call me whenever you need someone, babe. We're running in the jungle of love. Jungle of love. We're running in the jungle of love. Listen to my conditions, I got you on my mind. You were stuck in my head and I don't know why. We got a million reasons, we got this melody.
No i mamy pająki. O, i z tego co widzę, to jest nawet jeden gratis. Wyciągniemy wszystkie. Jak widzicie, nawet jest jedna samica. Dobra, pająki, które zamawiałem, są wyciągnięte. Teraz jeszcze został gratis. Hmm, no ciekawe, co to może być, zaraz zobaczymy. Gratisem jest Nhandu Tripepi. To teraz lecimy do aranżacji pojemników. Dobra, w pierwszej kolejności przerzucimy naszego Nhandu i kędziorka. No bo tutaj oczywiście nie będzie trzeba aranżować pojemników, bo są to totalne maluchy. No i akurat skończyło mi się miejsce na telefonie. W każdym bądź razie Nhandu już w nowym domku. Teraz szybko naklejam naklejkę. Naklejka naklejona. Teraz czas na naszego kędziorka. To jest kędziorek Nicaragua. Kędziorek w nowym domu i teraz lecimy do następnych pająków. Dobra, przyszedł czas na kolejnego pająka, a jest nim Caribena Versicolor. I już widzę, że ona też żyje. Pójdzie ona do takiego matchboxa. Szybkie zbliżenie i lecimy do następnego pająka.
Dobra, przyszedł czas na kolejnego pająka, który będzie siedział w tym pojemniku. Po prostu z małym kawałkiem kory. Dobra, sprawdzamy, czy żyje. Tym pajakiem jest Phormictopus atrichomatus. No i słuchajcie, zobaczyłem pająka i okazało się, że ten pojemnik będzie dla niego za duży, więc szybko szykujemy mu inny pojemnik. Dobra, Phormictopus trafi do takiej sosjerki. Otwieramy bydlaka. Zanim ucieknie, muszę go szybko zamknąć. No i niestety wyszedł sobie na mały spacerek. Teraz go szybko zamykam i leci na półkę do grzania. No i słuchajcie, przyszedł czas na gwiazdę odcinka. Jest nią młoda samica, w sumie już nie taka młoda, dosyć podrośnięta, Neocholothele incei, Classic. Dla, dla niej pojemnik w zasadzie był już gotowy, bo po ostatnim odcinku, jak dla chromki zrobiłem za duży pojemnik, to już go nie, po prostu go nie rozwalałem. To już jest szybki pająk. Widzę, że żyje. Tą samiczkę będę chciał w przyszłości dopuszczać, jak jeszcze wylinieje raz albo dwa. No słuchajcie, widzę, że jest bardzo wkurzona, że ktoś śmie jej przeszkadzać. No i słuchajcie, samiczka już wyszła. Widzę, że jest rozbiegana, więc ją szybko zamykam. Ja słuchajcie, myślę, że ona to potrzebuje jeszcze maksymalnie, nie wiem, dwóch, trzech wylinek do dorosłości. No i oczywiście po tym czasie będziemy jej musieli ogarnąć jakiegoś samca. To na tyle w tym odcinku. Jeżeli film Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i przypominam, że trwa zbiórka na program do montowania, żeby nie było tego znaku, a film był w lepszej jakości. No i do następnego filmu.